Ludzie dosyć często stawiają sobie naprawdę dziwne wyzwania. I ja pod tym względem nie jestem wyjątkiem, o czym mogliście się już przekonać chociażby kiedy przechodziłem I Wanna Be The Fangame, grę, która z pewnością nie należy do prostych. Jak również teraz, kiedy robię serię Zagrajmy w Shin Megami Tensei 3 Nocturne na ślepo. Z drugiej strony można sobie pomyśleć, co ma to do gry Yoshi's Island? Otóż mam zamiar z niej zrobić takie w pewnym sensie upośledzone zagrajmy w. Wiem, że to brzmi co najmniej dziwnie, ale taki jest mój plan. Sama gra oryginalnie została wydana na konsolę Super Nintendo Entertainment System, zwaną dalej w skrócie SNES-em, albo Super Famicomem, jeżeli mówimy tu o konsoli japońskiej. I pozwala nam się dowiedzieć co nieco o wcześniejszych latach życia Mariana i jego brata Luigiego. Co mianowicie się wtedy działo? To już za chwilę. Oto bowiem znajdujemy się w lesie, gdzie spotkamy całą grupkę Yoshi i małego Bobasa z czerwoną czapeczką. Witaj na wyspie Yoshi. W raju, gdzie żyją wszystkie Yoshi. Jednakże wkradł się w ich życie pewien chaos, ponieważ dziecko spadło im prosto z nieba. Tak, i oni mają na myśli dosłownie, to dziecko spadło z nieba. Upuszczone zresztą przez bociana. Chwilę, wygląda na to, że to dziecko wie, gdzie chce się udać. Więź łącząca braci mówi każdemu z nich, gdzie jest ten drugi. Yoshi zdecydowało się przenieść go do jego miejsca przeznaczenia poprzez taką jakby sztafetę. Będą go sobie przekazywać nawzajem. I w ten sposób rozpoczyna się nowa przygoda dla Yoshi i Bobasa Mario. Boże. Jeżeli myślicie, że dzieci są małe, irytujące i upierdliwe, to ta gra was tylko utwierdzi w tym przekonaniu. A ja nie będę oszczędzał waszych bębenków. To już mogę z góry wam powiedzieć. Witajcie na wyspie Yoshi. Podstawowa zasada brzmi tak. Jeżeli Mario spadnie z pleców Yoshiego, zostanie rozpoczęte odliczanie i kiedy dojdzie do zera, sługusy Kameka przybędą i porwą Bobasa Mario. Im więcej zdobędziemy gwiazdek, tym bardziej będziemy bezpieczni. Kiedy już odzyskamy Maria, licznik będzie powoli wracał do 10.
Aby ukończyć etap, musimy przekazać Bułasa Mario następnemu Yoshiemu, który będzie gdzieś w pobliżu. I tak, można tutaj wykonywać tak naprawdę cztery główne czynności. Pierwsze jest skok, który można połączyć z machaniem nogami, dzięki czemu możemy trochę dłużej utrzymać się w powietrzu, a jeżeli wiemy, co robimy, to nawet skoczyć nieco wyżej, ale do tego trzeba się odbić od przeciwnika, co nie zawsze wychodzi. Drugą czynnością jest połykanie przeciwników, których następnie można wypluć. Można też ich wypluć w nieco inny sposób, tak że się rozbiją. Żeby ich wypluć tak, jak za pierwszym razem, to trzeba ich wypluć do góry, wtedy nie zostaną oni zniszczeni. Przeciwników, których połkniemy, można również zamienić w jajo, jak to zresztą uczyniłem na samym początku. Z jajami można robić tak naprawdę tylko jedną rzecz. Jaką? Strzelać nimi na kilometry dalej. Jaja mają tą ciekawą właściwość, że są w stanie zabić zdecydowaną większość przeciwników z całej gry. I będą one bardzo, ale to bardzo potrzebne, aby poradzić sobie później z bossami. A bossów jest łącznie, o ile dobrze pamiętam, Boże, 6 razy 2, 12. Czy tak jest w istocie? Tak sądzę. Czwartą z umiejętności jest wykonanie... Boże, jakby to nazwać? Chodzi o to, że uderzamy dosyć mocno w ziemię naszym, co by tu dużo nie mówić, naszym tyłkiem. Dzięki czemu jesteśmy w stanie wbić niektóre elementy w ziemię. Nie zawsze się opłaca to robić. Na przykład o tą kulkę, która pozwala nam skakać się dużo wyżej niż normalnie, rozbicie się nie daje nam absolutnie nic. I to właściwie wszystkie z ważniejszych czynności, które może wykonywać Yoshi. No i oczywiście, wiadomo, Yoshi może się ruszać lewo, prawo, a nie spodziewaliście się tego, prawda? I to było na tyle, jeśli chodzi o kwestię samouczka. Tymczasem przechodzimy do etapu numer 1. Jeżeli komuś zależy, to można tutaj zmienić szlak. Można tutaj zmienić nieco ustawienia przycisków. Mi nie zależy głównie dlatego, że... No szlak! Nie zależy mi na tym, bo jestem przyzwyczajony do tych standardowych. Ale zastanawiacie się może, dlaczego powiedziałem, że będzie to nietypowe zagrajmy w. Otóż normalnie celem gracza powinno być pokazanie przynajmniej w dużej mierze wszystkich ciekawostek z gry, tak? Mój cel jest zgoła odwrotny.
Ktoś może pomyśleć, ale jak to może być odwrotne? Tak, tutaj dostajemy samouczek. Wciśnij przycisk R raz i pojawi się wtedy kursor do celowania. Wciśnij R jeszcze raz, aby wrzucić jajo. Kiedy znajdziesz chmurki i uderzysz je swoim jajem, ciekawe rzeczy mogą się zdarzyć. Aby anulować rzut, wciśnij strzałkę w dół na krzyżaku. Dokładnie o tak. Przycisk L pozwala nam zatrzymać ten kursor w jednym miejscu. Przydatne jest to, jeżeli mamy konieczność wycelowania w jakieś konkretne miejsce. Wracając do rzeczy, to zagrajmy wy będzie o tyle specyficzne, że moim celem nie będzie pokazanie tych wszystkich szczegółów, tylko wręcz przeciwnie, ominięcie jak największej ilości punktów, które są do zdobycia w każdej planszy. O ile będzie to tylko możliwe, będę się starał zdobywać wyniki 0. Zamiast setki będzie to 0 i uwierzcie mi lub nie, ale czasami wymaga to znacznie większych umiejętności niż zdobycie absolutnego maksimum. Tutaj akurat jest to dosyć proste, bo żeby nie skłamać, mamy w tej chwili tylko 10 gwiazdek, a gwiazdki można stracić w bardzo łatwy sposób. Uwaga, przygotujcie swoje bębenki, bo to będzie bolało. Raz, dwa, trzy. Złap Bobasa Mario, użyj na nim skoku albo złap go językiem, aby przechwycić go, a nawet rzuć się w niego jajem. Jeżeli na liczniku pojawi się 0, przyjdą sługusy Kameka i porwą go. Jej. Już wiecie, o co mi chodziło z tym, że to jest irytujące i znienawidzicie małe dzieci po tej grze? Tak, tak. To jest dokładnie mój cel. W tej chwili skończyłem cały etap, podkreślam, cały etap, mając na punkcie 0 punktów. I tam, gdzie będzie to możliwe, będę właśnie w ten sposób czynił. Oczywiście są plansze, w których nie da się tak zrobić. Najgorzej jest chyba w piątym świecie, gdzie niektóre plansze dają powyżej 10 punktów. Jest to naprawdę nieprzyjemne dla tego typu przechodzenia gry. A cóż, to by na razie było na tyle. Nie pamiętam dokładnie, ile w każdej planszy można zdobyć minimalnie, maksymalnie. Kiedyś się tym zajmowałem i nawet wychodziły mi wyniki nieco lepsze niż w poradniku, który ktoś odnośnie tego napisał. W pewnym sensie można to potraktować jako takie low level game. No bo jak na to nie patrzeć, mamy tutaj jak najmniejszy wynik do osiągnięcia, co swoją drogą wymaga naprawdę sporych umiejętności w niektórych wypadkach. Nie zawsze mamy o co się rozbić tuż przed zakończeniem etapu, więc będziemy musieli siłą rzeczy mieć jakieś gwiazdki na koniec.
Albo będą jakieś czerwone żetony nie do uniknięcia, albo jakieś kwiatki nie do uniknięcia. To mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby były jakieś kwiatki nie do uniknięcia. Niektóre jest łatwiej ominąć, niektóre jest trudniej ominąć, ale zawsze się da. Z żetonami i z gwiazdkami bywa już, no nie oszukujmy się, różnie. Ale nie uprzedzajmy faktów, zobaczycie to w następnych odcinkach tego Zagrajmy w Yoshi Island. Albo jak to woli, Super Mario Advance 3 Yoshi's Island. 3, 4.